Biega, krzyczy, pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach, powszawracał. Maca szlafrok, pal to maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka. Parska, sapie. Szuka w piecu i w kominie. Muszę w Jurze i w pianinie. Już w podłogę chcę odrywać. Już policję zaczął wzywać, nagle zerknął do lusterka, nie chcę wierzyć, znowu zerka, znalazł, co? So, okazało się, że ja mam na własnym nosie.